Cześć, tu Master Games Pro 99 i to pierwszy odcinek z Farming Simulator 14, tym razem na singlu. Dlatego sobie może otworzę nową karierę. A zagram sobie na normalu. Te tryby trudności tym, między innymi, że są inne ceny zbóż i w ogóle. Ja sobie podjadę. Ja sobie pracownika trudny. On niech mi tutaj kosi, ja poobserwuję. Mianowicie w grze znajdują się dwa dostępne widoki, od przodu i od tyłu. Oba dają nam dowolną możliwość ustawienia kamery. Więc oto na start otrzymujemy niewielką ilość maszyn, między innymi i właśnie tamten kombajn Fahr. Przyczepkę bodajże to jest Kron. Tak? Kron? Już. Tak, to jest Kron. A Linera sprzedać? 70 tysięcy? Nie, to się chyba raczej nie opłaca. Czy się jednak opłaca? Nie, nie opłaca się. Trzeba by jednak trochę sprzedać tego zboża i w ogóle. To ja podjadę może pod kombajn. Nie wiem, ma tam w zbiorniku. A zatem to on niech na razie kosi, ja wam pokażę maszyny. To jest ten taki siewniczek nieduży i najsłabszy kultywator. Niektóre maszyny są również też do odblokowania. No ale nie wiem, czy to trzeba zupdate'ować wersję. W każdym razie. Na razie mi takie maszyny wystarczają. Ciekawe, czy on ma automatycznie. No akurat miał pełny zbiornik.
Ja bym miał pełny. No zero. Czemu mam 20%? Jeszcze sprawdzę sobie ceny zbóż. To jest pszenica chyba. No i ona nie idzie coś zbyt dobrze ostatnio. Nawet w porcie czy w piwiarni idzie najlepiej. To ja może zrobię gospodarkę. Na start otrzymujemy bodajże 15 albo 10 krów. Nie policzymy ich chyba dokładnie. No krów nie da się kupić niestety. To też jest wada tej gry. No ale co zrobić? Tutaj jest bodajże jeszcze silos BGA. I co tu jeszcze mamy? Taka nieduża wiata tam na pojazdy. To są silosy. I co tu jeszcze jest? To ja może podjadę pod te przyczepy. Na start też w tych silosach mamy zboże, także urozmaicenie trochę. Tak jakby rozgrywki. W przeciwieństwie do symulatora farmy, no Professional Farmer 2014, który no, nie ma wersji mobilnej, dlatego nie mogę jakoś tu się bardzo rozpędzać, porównywać się tych dwóch gier, no bo niestety wychodzi na to, że jednak Professional Farmer to wygrywa z LS-em 14, ale przegrywa z 15. No wiadomo, może jakby była wersja na komputer, to może by poprawili niektóre rzeczy. No ale co zrobić, jest jak jest. Coś sporo ma ten zbiornik. Teraz powinien mieć pełny. W każdym bądź razie.
To tak może będę za nim jechał powolutku. Nie wiem, kiedy on się tam zapełni. No? O, 84. Aha, bo on tak jakby po połowie by jechał. No, 90 jeszcze coś kogoś. No, ostatnio na moim kanale pojawiła się nowa seria. Też właśnie z LS-a 14, tylko na multiplayer. No i co by tam jeszcze wam powiedzieć? Dobra. Gdzie mam pojechać? Tędy? Gierka jak dla mnie, no, jest całkiem fajna, wciąga na pewno. Ale ma też swoje wady. No, ale nie ukrywajmy, no, nie jest jakoś znowu super grą. No ale niektóre rzeczy mogliby poprawić. Sensem gry jest praktycznie to samo, co w 13, w 9, w 11. Sens jest taki sam praktycznie tej gry, czyli tylko tutaj dodano właśnie zakup pól. Nie, nawet w 13 już był zakup pól. No i chodzi głównie o to, żeby dbać o swoje pola, zbierać z nich plony, sprzedawać je i inwestować w nowe maszyny, w nowe rzeczy w ogóle. No to chyba już skończę. Tak? Czy on się zatrzymał? Nie kosi jeszcze. Ja tutaj też sam może trochę skoszę.
Dobra, czyli skończyłem. Tylko podjadę i wysypię. No i co, powoli ten pierwszy odcinek tak jakby dobiegał już końca. Zaparkuję maszyny i myślę, że na razie wystarczy. A więc przejdę do rzeczy. No to co, to by było chyba na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku będziemy, właściwie ja będę sprzedawał plony zboża. Każdy po kolei do poszczególnych punktów skupu. No i mam nadzieję, że zainwestuję właśnie w tego Lamborghini po czasie. Wymienię go za właśnie tego Lindnerka. I trzeba będzie jeszcze zakupić do niego odpowiedni sprzęt i no, także rozgrywka będzie trochę wciągająca. No i mam nadzieję, że ta seria się przyjmie. Na pewno z nowszej gry. No i mam nadzieję, że wam się spodoba. No i to byłoby chyba na... Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i to by było chyba na tyle i żegnam się z wami.